Siądajcie, z tej strony Magnus trzysta dwa i jest z nami też straszna psiara.
Hejka!
No właśnie, witamy się tutaj serdecznie. Czy, czemu tutaj wypływa? O, jestem w piżamie. <laughs> Co ja robię? Patrzę. Y, y. Disco polo normalnie. Idźmy do większego basenu.
Bez komentarza.
Czekajcie.
A tu się skocz tak. Ech, to dopiero co teraz odkryłeś.
Ej. Czekajcie, może się tutaj położę.
No super.
Umarłem.
Na pewno.
O! <clears throat> Kurde. Czemu ciało moje wypływa?
Nie ma jak to się popić.
No nie ma jak to sobie umrzeć tak. Lubię to. Co to za znajdźka? Żadna znajdźka. Oskamowali.
Ech, na pewno.
Idźmy gdzie indziej. O, może tutaj. Tutaj fajne takie bobo są. Ty patrz, jakie nogami i rękoma nuszą.
No super.
Do muzyki. To Jezu! Grażyna, przestraszyłaś mnie. Czekajcie. Zrobię tak, że będziemy w telewizji. Jeśli będę w telewizji, będę przynajmniej sławny troszkę. Ale będę mógł być dzięki wam sławny, jeżeli zostawicie łapki. Boże, znowu żebram łapki. Wiecie, czemu będziemy sławni? Bo be... nie, nie, jednak jeszcze... Ty, ona mnie goni! Ona mnie goni! O, o. Wiem, co zrobię. Anioła postrzeliłem. Ty, co to za jakiś kokpit?
Pięknie.
O Jezu.
O lotnisku chyba.
Ej, no masz rację. O! Typ! Typ, który jest w tym. E.
W piżamie.
Tak, typ w piżamie z pistoletem <laughs> włamuje się do lotniska. O! A tutaj. Brum, bum, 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 bum. Ej, ja to mogę odlecieć, co nie?
Oni cię śledzą.
To będzie takie momo. O! Cześć. Pierwsza klasa. A to mogę lecieć? Ty no?
Leć, leć.
Czekajcie, wezmę sobie kęsa, bo jem. Wiecie czemu? Bo jestem godny przygód. Ha, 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 ha. To wcale nie było śmieszne. Mhm. Chodźmy sobie. W kopi... W hobbicie nie ma nic ciekawego. No.
Patrzcie.
Telewizja. Tak jest.
Tak, telewizja.
Nowe odkrycie.
<clears throat> Amazing. O, to jest moje pomieszczenie.
O,
No, o to ja to mam u mnie, ja to mam u siebie.
Olaf, Olaf.
Doritosy są, Doritosy. Uwielbiam samoloty. E, parszywcy, mogę stąd wyjść?
Mm.
Dziękuję bardzo. Ech, no, a to ja szybki jestem. Sonic. Dobra, widzowie. Pip, pip. Co to za okrzyki północnych Indian? Wiecie co? No.
Jedziesz na koniu.
Ty nie mogę nic spawnować w ogóle. O, mogę jeździć na rowerze. Typ na rowerze z pistoletem wjeżdża do basenu.
Możesz, możesz zmienić kolor na policji.
Tak, mogę być policją. Uwaga. O, dobra. Czekaj.
Jak się wydostaniesz to?
A mogę... A mogę... Czekajcie. Realistyczny ten Roblox. Może nagramy potem chowanego? Jeszcze kiedyś w tym czymś. Czy, czekajcie, może tutaj wie. O, tak, biblioteka. O, to mnie nikt nie znajdzie. No.
Podejrzany typ z pistoletem.
W tym, w piżamie wkradł się do biblioteki.
Piękna.
Mm. Gdyby były takie newsy, to bym oglądał. W sumie śmieszny taki odcinek. Po, po jaki gigant, gigant. Czego ja do niego strzelam? Ja nie mam strzelki. Nie. Mam?
Ailo.
Mam! Zabiję ci dziecko. Nie, to lekarka. Ty, ja nie mogę zejść z rowera. Bo jak skaczę, no to mój rower też skacze.
Tu.
E.
Takie trudne.
O, moje...
To jest dla mnie. Hmm.
Mikroskop. Patrzcie, ja się już, ja się już się bawię w tego chowanego.
Nagrasz chowany ze mną.
Kto mnie... Patrzcie, no dobra. Mam taki pusty łeb, <laughs> że mogę jakby sobie ten kij tam wsadzić. O!
Ach.
Przebiło mnie na wylot. Dobrze, to była taka przystojna lekarka. A tu jest szkoła. Patrzcie. Nie widzę.
Nie widać? Ma.
To dla studentów. Ja jestem Akropolem.
Złodziejem.
<laughs> Patrzcie! W ogóle fajna moneta.
Z pieskiem.
Dobra.
Nie bądź świnką Pepą.
Bierzemy pistolet w niewidzialne dłonie.
Nie bądź świnką Pepą. Błagam.
Wow!
Co to jest jakaś scena?
Witajcie! No, patrzcie. Czekajcie. Co to? Jakiś Kruszwil. No, pisze, że strzałka do góry, no to... Opa. Aha!
Nie.
Jak nie umiesz czegoś rozwiązać, to strzelaj. Przecież tego w szkole nawet uczyli.
Na pewno.
Że jak czegoś nie umiesz rozwiązać...
W jakiej? W jakiej?
Akropol. No.
Jestem szczery.
Patrzcie, wybiegnę przez okno. Powiedziałem, że wybiegnę przez okno.
Przestań.
Ten Roblox nie, re- nie jest realistyczny.
Ludzie będą się zastanawiać.
Jego twórca w ogóle chodził do szkoły? Jego naprawdę nie uczyli, że jeżeli coś nie działa, to, to strzel... O, siłownia, siłownia.
Nie.
Guma, gym.
Jakiś
No, dobra, teraz mogę wziąć piłkę?
O, tam
Jej!
Mniejszy obraz będziesz lepiej widzieć.
Ukradłem, ukradłem piłkę.
Już kiedyś
Będę teraz... Typa!
podejrzany facet.
<laughs> Biję ludzi piłką. Okej. Kolejną piłkę. Nie! Brian! Jest Brian, dobra. Możemy teraz sobie na luzie wziąć auto policyjne.
I bon.
Jedziemy!
I będziesz aren, aresztowany będziesz.
Tak, bąka też. Tak, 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 no. Dobra, nara... Wow, ale... Czemu to jest śnieg? Czemu? Czekajcie. A mogę na przykład... Ojej, no to... Ja nie wiem, ja nie wiem, co się tutaj dzieje. Straszne. Scary Dog gdzieś poszła. To ja muszę na razie sam nagrywać. Tup, tup. Ale ja muszę... Pu, pu. Cześć, Scary Dog!
Lola zapragnęła wyjść.
O tak. Lola musi wyjść na łono natury.
Nie.
<laughs> Ja bym się na jej miejscu przestraszył, gdybym zobaczył takie coś. Typa z pistoletem w piżamie, który strzela do drzew.
Ona by go pogryzła.
Prędzej czy później.
Zaskoczyła piskiem.
Tak, ogłuszyłaby go piskiem.
Mhm.
Hmm, hmm, hmm.
Mm. A ty na to z tym pistoletem.
Potem się można wspinać.
O, domek na drzewie.
Ej no. Czekajcie. Wiecie co, wiecie co trzeba zrobić, żeby mieć taki? Patrzcie.
Strzelę w księżyc.
Gdzie jest księżyc?
Dostaniesz księżyc.
O! Czekajcie.
Jest,
Nie, czemu ja się tak odbiłem w ogóle?
jest szósta czterdzieści dwa, a one na chodzi.
Ja w ogóle nie śpię. Mogę budować swój własny dom?
No.
Patrzcie na to.
Kliknij w to. Nie!
Typ, typ sobie czeka w piżamie z pistoletem i strzela do domu.
O siódmej.
I patrzcie, autoshop. Mogę sobie kupić shopa. Lubię shopy. Shopy, chociaż nie lubię shop praczy. Shop pracz. Lekwiruję ten pojazd. Wertopolikowi by się to podobało, ale... Wiecie co? Popatrzcie, ja nie mogę za żadne skarby na nim jechać. No to kara, kara. To jedynka z matmy była? Trzeba było się uczyć. Boże, ja musisz to ładować. <laughs> Piu, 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 piu. Boże, mnie zaraz takiego psychiatryka. O, emergency, emergency meeting, tak jak w Among Usy.
Mm.
Susy. Emergency meeting. No, czy tu też jest szyba?
Szpital.
Okaże się, że to jest jakaś atrapa i to... Czemu tu się nie otwiera? Myślałam, że się da się...
Hospital.
O, patrzcie! A patrzcie, nie... Tam mogłem, co nie? Wejść na śmietnik, ale tutaj już się mogę schować. O, tak. Jak się będziemy bać chowanego, no to tutaj mnie straszna psiara nigdy nie znajdzie.
Znajdziesz mi swoją kryjówkę.
Ja zawsze tutaj jest... O, w sumie fajnie by tak było na takie... Czekajcie, ja mogę wejść w to drzewo? Pewnie nie. Nie mogę wejść. Patrzcie, jakaś zagubiona dusza. Zabiję ją. <laughs> Hulajnoga!
Ale masz strzela.
Czekajcie. O. Pa... Patrysiak. Patrysiak to... Czemu mam same gwiazdki? <laughs> Przecież Patrysiak to nie jest niemiłe słowo, to, to jest mój kolega z więzienia. Ej, patrzcie, to Drift. Kurde.
Takiego drift się nie powiodło. No dobra, widzowie. E, w sumie nie powiodło się.
Ciekawe przez kogo?
Tak samo jak e, przez straszną psiarę kończymy filmik. Czemu przez nią? Nie wiem. Nie mam wymówki.
Uuu.
Brak mi jest.
Zwalasz winę na mnie.
Nie. No, to papa widzowie. Pa, pa, bo muszę jeść.
Pa!